Siemanko, z tej strony Kevin i będziemy grać wyjątkowo w grę S C P Secret Laboratory. Tak, wiem, nigdy w nią nie grałem, znaczy grałem w nią, ale nigdy nie pokazywałem tego na odcinkach. Nie wiem, czy jest dobra widoczność, ogólnie właśnie zginąłem jako y, ten kapitan. I jest drugi kapitan, bo się odrodził. Nie wiem, żartuję, zginąłem jako zombiak, byłem klasą D.
Jak zginął?
Mm, to, to ja tyle na razie obserwuję, za chwilę się powinienem odrodzić.
Teraz zrobiłem trzy, ja
Eee, Ja sobie tutaj za chwilę, bo w ogóle byłem zaraz z rzędu S C P zero dziewięć sześć. Na razie tutaj nie ma nic do robienia, ale no ogólnie możemy sobie popatrzeć. Oj, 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 mało H P. Mało H P ma S C P zero cztery dziewięć. Bardzo mało. Halo, halo, jest tu ktoś oprócz mnie? Halo. Siema. No ogólnie tutaj się rozmawia z ludźmi przez mikrofon. Mhm. Dokładnie tak. Trzeba, trzeba poczekać po prostu, aż się odrodzimy. Odrodzimy się jeszcze raczej długo, bo jest już dużo jednostek M T F.
Jest ktoś tu?
Wiem. E, co, to, to, to? O kurczę, oglądam pieska. No tam jest dużo osób. Raczej. Dobra. Mm, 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 poczekajcie.
Powinni to ugrać.
No, powinni, ale nie ukradli. Dobra.
Ej, masz samego loła, więc to.
Tak, tak, wiem. Poczekaj, bo ja nagrywam na YouTube X D. <laughs> Dobra, e, tutaj... O! Właśnie ostatnio się zrespiłem jako maruder i dostałem taką broń.
Mi to hita.
Został jeden.
Sorry, że macie słabą widoczność i takie rozmazane napisy widzicie, ale lepiej nie dałem.
Kurde, ostatnia. Mam dwadzieścia jeden H P.
Nie dałem rady. Nie potrafię takiej zrobić kamerki profesjonalnej, jak to inni youtuberzy robią.
No hita jest. Nie zabiję cię.
Ojej!
Nie zabiję cię, proszę cię. Nie, nie zabiję.
O, teraz lepiej widzicie.
Nie, tam są M T F-y.
O, pokaż psu. O, widzę, że bardzo dobrze teraz widzicie. E, to super. Mm. Kurczę, kiedy się w końcu odrodzę? Dobra, e, no dobra, trzeba poczekać.
Ja zginął.
Czekajcie, jaki S C P został? E, dziewięć trzy dziewięć, dziewięć trzy dziewięć osiem dziewięć mam bardzo mało H P, okej. Może się jeszcze zdążę odrodzić.
No ja pierdolę.
Halo, halo, halo. Halo, halo. Czekajcie, sobie tutaj wszystkich wyciszę. O, jestem maruderem, dobra. Znowu jestem maruderem. Re-, Rebelii Chaosu. I poczekajcie, może sobie wszystkich wyciszę, żeby wam nie... O, cholerka. Chyba sobie jednak nie wyciszę, bo strzelają. Dobra, trzeba teraz ogólnie uważać. Może być tutaj pełno M T F-ów.
Poczekaj.
Bądźcie czujni!
Nie no.
Dobra. Dobra. No! Co za debil zamknął windę. Dobra, nic. Mm, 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 mm. Chodźcie, chodźcie.
Dzień dobry.
Dobra. Y, nagrywam live'a na YouTube X D. Znaczy nie live'a, tylko tego film X D. Dobra. Y, mm, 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 mm. Zobaczmy. Powinniśmy pójść ogólnie... No nie wiem. Prowadź, prowadź, Mar nie Mardy. Prowadź profesor czy jakoś tak, jak zwał, tak zwał. Dobra. Mm. O kurde, o kurde, szedł, szedł, szedł.
Jeden H P mam! Jeden H P mam!
Ewakuacja! No to mnie M T F zaatakowało, dobra. Czekajcie, schowamy się tutaj. Ogólnie mam lekkie lagi, nie w telefonie, tylko właśnie tutaj w tej grze. Więc wybaczcie. Ale to akurat jest już wina mojego komputera, nie telefonu. Czekajcie. Wyjrzę za drzwi. Dobra, moje zadanie jest wyelim- wyeliminować M T F, więc będę postępował... Oj, niedobrze. Dobra. O nie, widzę. Zabity! Dobra, zabiłem go. Zabiłem go, zabiłem go. Ale mam mało H P. Dobra. Zastrzeliłem go ze strzelby.
No, to jeszcze jaszczur.
Mhm. Dobra, zabity. Jeden kill. Dobra.
Jeszcze jeden, jeszcze jaszczur.
Dobra. Dobra, dobra. Zobaczmy teraz, gdzie możemy pójść. Co mamy do wyboru. Dobra.
I tak jaszczur będzie.
Dobra, tak, tak. Yy, dobra. Nie, dobra, teraz to jest ten. Yy, nasz, dobra. O, radio. O Jezu! Kurczę!
I jeden.
Szeregowy Nine Tails Fox mnie zabił.
I jeden.
No i, no i tylko zabiją tego S C P K i już jest koniec rundy, nie?
M T. Kurde, ale ten S C P gdzieś kam.
Dobra, ale cicho bądź. Czekajcie, wyciszę sobie wszystkich, bo tutaj trochę są nienormalni, bo trochę tam bluźnią, więc trzeba wyciszyć wszystkich.
A nie, Żeby nie widział Taka farta mam S C P.
Y, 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 y,
Fa, więcej farta niż rozuma.
Mm, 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 dobra, czekajcie, już prawie wyciszyłem. Dobra. Wszyscy wyciszeni. Będziemy tylko słyszeć, jak będziemy... Ej, po co ja gadam to? <laughs> Będziemy tylko słyszeć, jak ten... Jakby, jak się odrodzimy. Ale się raczej nie odrodzimy, bo S C P już przeważnie to ginie. Mm. Niech on się da zabić, bo tutaj będziemy wieczność czekać. No dobra, no nic, poczekamy chwilę. Jakoś musi być. Hmm. No to pomyślę, no. Pomyślę, co tu zrobić. Dobra, mam nadzieję, że w kolejnej rundzie się zrespię jako S C P jeden siedem trzy. Yy, I mam taką nadzieję, że tak będzie. Dobra, jakiś Kamil cztery dwa cztery dwa cztery dwa. Dobra, ja wolę S C P K obserwować, bo on powinien za chwilę zginąć. Jezu, już się zabij S C P, no please, no. Tylko rundę przedłużasz. Dobra, wybaczcie, że nie widzicie, jak ja gram. No niestety zginąłem. Na tym polega ta gra, że po prostu jak się zginie, to trzeba czekać, aż się odrodzi. I już jak się zginiesz, to nie możesz się odrodzić jako S C P. Na początku tylko możesz się odrodzić jako S C P. Siema Gepardzik, nie słyszę cię, bo wszystkich wyciszyłem, bo ten, tego, nagrywam film na YouTube, więc nikogo teraz nie słyszę. Ale fajnie. Dobra. Ogólnie wyciszyłem. A nie zdążyłem się zrespić. A to koks. Dobra. Idziemy dalej. Mm. Zobacz. O! No to... To raczej dostajemy ludziska. Bo proces głowicy alfa. Kurde, kurde, kurde. Oła.
Nie.
Fundacja wygrywa! Juhu, wygraliśmy. Dobra, jeszcze kolejna rundka.
I tu jest napisałem dziewięć dziewięć.
Ju. Bum, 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 bum. Dobra. Ojej, ojej, ale mnie laguje. Ojej. Dobra, fundacja wygryła. Wygrała. Ładuje się w tym momencie rundka. Elo, elo, siemanko. Ja was nie słyszę, bo nagrywam na YouTube, to nie przeszkadzajcie mi, bo was nie słyszę, elo. X D. Dobra, ja nie wiem, co ja robię, widzowie. Naprawdę. Dobra. Mm. No poczekamy sobie po prostu. Mam nadzieję, że będę S C P-kiem. Bo w ogóle dwa razy z rzędu byłem S C P-kiem i to dwa razy z rzędu tym samym. Dobra, poczekajmy. Może będę S C P-kiem. Ja już tutaj szykuję. Yy, no, dobra. O, zobaczcie, jestem S C P-kiem właśnie. S C P dziewięć trzy dziewięć pięć.
O Jezus.
Szymank! Ej, jak ty do mnie gadasz? Przecież ja cię wyci- wyciszyłem.
Tylko nie to.
Dobra, tylko bez głupot gad... Nie, nie życzę sobie gadania głupot, bo nagrywam na YouTube. Więc proszę o ciszę.
Dobrze, ale nie pytał o to nikt.
No i co z tego? No i co z tego?
To, to jest tak. Eee, dziewięć trzy dziewięć, chcesz iść do checkpointa?
Ja jestem dziewięć trzy dziewięć.
No to chcesz?
Ale checkpoint, tak, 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 tak.
Teraz tak, czekaj. Wróć, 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 wróć.
Dobra, wracam, wracam.
Idziesz prosto i później skręcasz w prawo.
O, mam, mam M T F-y.
Prosto.
Mam M T F-y, mam M T F-y. Poczekaj, mam M T F-y, mam.
Dobra, ochroniarze do ciebie idą.
No właśnie widzę, próbuję ich zabić. Dziwne, oni nie, nie próbują mnie nawet strzelać. Dobra, chodź tu.
No bo cię raczej nie zabiję.
Kurczę. Oni mnie tam nie zabiją.
Zablokowałem mi drzwi.
No zaraz puszczę sobie, gdzie jest ten checkpoint? No, gdzie jest ten checkpoint?
Oni do windy poszli, oni windą zjechali do Light Containment Zone.
Dobra, ale poczekaj mnie, miałeś mi drogę do checkpointa wskazać. Gdzie jest ten checkpoint w końcu?
Ale też nie potrzeba, bo już nie ma tam ochroniarza, przynajmniej nie ma.
Aha, okej, dobra. O wiesz co, ja jestem tutaj...
Lepiej, najpewniej. Lepiej, żebyś do Lighta zszedł, bo oni do Lighta zeszli. Czekaj, już idę do ciebie, bo jestem w Lighta.
Dobra.
Gdzie jesteś?
Spoko, spoczko.
Okej. Jest to... Idź prosto.
O, dobra, idę prosto. Tak, dobrze?
Prosto i na później w lewo.
Dobra, prosto. I w lewo, tak? Dobra.
Tak, i tam winda będzie.
Tu będzie window.
Tak, szóstka.
Okej, dzięki. I tam później będzie...
Szóstka, gdzie ty chcesz iść?
Co? No, do checkpointa chcę iść, do checkpointa.
Nie do ciebie.
No. To ogólnie...
Jedna klasa D jest... Yy, ucieka w stronę...
Ale ja będę widział, bo ja przecież widzę przez ściany, tylko muszą być głośno.
Ale nie, bo ona jest jakby w heavy.
A okej, a okej.
Gdzie ona jest?
Poczekaj, właśnie szukam klasy D. O, widzę, ale widzę ochroniarzy. Ale to też dobrze, poczekaj. Pies jest głodny! Chodź tu. Dobra, dobra, ognia!
szesnaście dziewięć.
Zabijam ich, zabijam ich powoli. No pies jest głodny, no chodź tu.
Słyszę tylko, że to się bije.
Poczekaj, bo muszę go zabić, ucieka mi. Ale dobra, za chwilę muszę skończyć sprint. Dobra.
dziewięć goni kogoś?
Granat nic nie dał, elo.
Dobra, posłuchajcie. Wi...
Albo plaga, albo
O kurde, to strzela. O ty! Jeden, chodź tu.
Dobra, idę do lightu.
Dobra, ugryzłem go raz. Dobra, zabity. Dobra. Koksek.
Z ulepszarki wychodzi na...
Dobra.
wychodzą teraz.
O, widzę.
Zostają ulepszarki.
Widzę go, widzę go.
Dobra, to teraz tak.
Zabity kolejny.
Y, s-
O kurde, ktoś ma granata.
Ta stosunka poprowadzę cię do ulepszarki.
Poczekaj, widzę sto szóstkę.
Stosunka wróć. Stosunka wróć. No dobra, to już teraz wiem.
No i widzicie, widzowie? Przepięknie poszło. Dwóch zabiłem.
To dziewięć trzy dziewięć. Yy, idź tutaj, bo czekaj, muszę sprawdzić, gdzie to jest.
Czyli, czyli gdzie?
Tak, tu się, dobra, już odsunę, bo nie miałem orientacji, sorry.
Okej. Okay. Gdzie mam iść?
Czekaj.
Oni dziesięć minut. Mam dziesięć minut, żeby się wydostać stąd.
Tu idź.
Teraz to się muszę wydostać. Czekaj, e, zaprowadź mnie do drogi wydostania się stąd.
Tu tak.
Gepardzik, szybko.
Idziesz prosto i później w lewo.
Dobra, w lewo. Idę, idę, idę. O, dzięki, dzięki.
To teraz flaga, idź prosto. No ale nie do przodu tej. W lewo się dobra ciebie.
O, ktoś wezwał windę. Będzie zabawa. Będzie zabawa, widzowie, będzie zabawa.
Ale ja otworzę i zero cztery dziewięć. O, masz tu.
A to ty otworzyłeś, okej.
Dobra, ulecz ich flaga.
O, o, mam kogoś. Ej, sojusz, sojusz, sojusz. Rebelia, sojusz, sojusz. Chodź, chodźcie.
A...
No, sojusz. Sojusz, dobra? Dobra, to gdzie idziemy? Dobra.
Ej, dziewięć trzy dziewięć. Idź prosto i mi wyłącz mikro... i wyłącz mi to. Wyłącz mi to tutaj. Idź do mikrohida jakby. Na dobra.
No.
Wyłącz mi, bo tam mam generator.
Dobra, okej. Dobra, okej. Ale nie wiem, czy to jest. Posłuchajcie, widzowie, zdradzimy tego rebelianta.
To już nie. Przy mikrohidzie jest generator.
O kurde, o kurde, o kurde. Czekajcie, dobra, nie teraz. To jeszcze nie ten moment.
Tam tutaj, bo...
Poczekaj sekundę, gepardzik, bo mam M T F.
No okej, właśnie
O kurde, o kurde, o kurde. Zostawcie mnie. Kurde, dużo ich jest, za dużo ich jest. Ewakuacja, natychmiastowa ewakuacja. Zombiaczek, uwaga tam. Mm. No, zostawcie mnie, pies jest głodny. Kurde, kurde, ginę, ginę, ginę. Zamknij. Kurde, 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 kurde. Nie, zginąłem. Dobra, widzowie, no to by było na tyle. Żegnam was w kolejnym odcinku. Pa!